I kolejny kadr z wesela. I za chwilę będzie inny malarz. Czy w tym kadrze rozpoznają Państwo jakiś obraz jakiegoś mistrza? Za chwilę będzie łatwiej. A w tym kadrze? Jacek Malczewski oczywiście. No tutaj już mamy wszystko jasne. A tutaj jeszcze bardziej znalazłam taką wypowiedź Andrzeja Wajdy, który mówi, że wypożyczył z Muzeum Narodowego ten obraz do kręcenia Brzeziny. I on rzeczywiście tam zawisł. Obraz Thanatos, za chwilę go Państwu pokażę i obraz znajduje się w galerii, można go oglądać. A następny malarz to Jacek Malczewski, uczeń Jana Matejki. Matejko bardzo miał dobre oko do malarzy i chciał wielu naznaczyć tym, aby go naśladowali, aby szli drogą wyznaczoną przez jego malarstwo. No ale niestety nie miał szczęścia, ponieważ każdy z tych, którego wybrał, podążał zupełnie inną, własną, oryginalną drogą. I Jacek Malczewski jakby od razu powiedział, że on nie zamierza nikogo naśladować, pomimo tego, że Matejko przyjął go do swojej szkoły, właśnie też wcześniej kazał mu zrezygnować z gimnazjum, od razu iść właśnie do Szkoły Sztuk Pięknych w Krakowie, gdzie Matejko był dyrektorem, ale Malczewski wyjeżdża do Paryża po to, aby oderwać się od tego skarlenia krakowskiego, jak on to nazywa, może zaczerpnąć, zobaczyć, co dzieje się w sztuce europejskiej. To są lata 70., <clears throat> kiedy wyjeżdża do Paryża. Jednak w tym Paryżu nie maluje, nie inspiruje się sztuką europejską, tylko jak sam mówi, cały czas ma w głowie wspomnienia, nawet nie wspomnienia, opowieści o powstaniu. I po powrocie do Krakowa taka grupa tematyczna, którą Jacek Malczewski podejmuje, to są obrazy syberyjskie. Obrazy przedstawiające codzienność zesłańców, właśnie jakaś niedziela w kopalni, śmierć, wigilia, odpoczynek na etapie. Obrazy na pozór realistyczne, w bardzo wąskiej gamie kolorystycznej, właśnie gdzie widzimy te brązy, szarości, taki nostalgiczny ton tych scen, Takie wyrywkowe kadrowanie i częste również nawiązania do pewnej takiej ikonografii religijnej. Takim ukochanym motywem, do którego często wraca, jest motyw śmierci Elenai i w ogóle poezja Słowackiego, Anheli, cały ten zbiór romantycznych mitów, to na początku drogi bardzo inspiruje twórczość Jacka Malczewskiego, tutaj bardzo znany obraz, ale ten motyw śmierci Elenai powraca jeszcze wielokrotnie i są tutaj, ten ostatni obraz jest w naszej ekspozycji. I widzą Państwo, jak on, <laughs> tutaj bardzo ciekawe, poproszę zwrócić uwagę na ten układ nóg Elenai. On się po prostu tutaj cały czas zmienia. On jakby eksperymentuje i powraca do tego samego motywu. To też jest bardzo ciekawe, bo Aleksander Gierymski też jakby eksperymentuje, powraca do tych samych motywów, ale zmienia znacznie mniej. Natomiast Malczewski obraca się w pewnym zakresie tematycznym, który cały czas przetwarza. I tutaj wyraźne takie nawiązania do śmierci Chrystusa i do obrazu Mantegni właśnie z tym bardzo ostrym skrótem perspektywicznym, gdzie na pierwszym planie mamy stopy i dalej w takim pionowym układzie ta postać się nam rozciąga w otoczeniu takim bardzo zgrzebnym, stonowanej kolorystyce i ten skrót perspektywiczny, który tutaj jest bardzo ważny. Takim najbardziej rozpoznawalnym motywem, który odnajdujemy w twórczości Malczewskiego i w nawiązaniach Andrzeja Wajdy, jest motyw śmierci Thanatosa, który Malczewski przedstawia jako Thanatos, czyli anioł śmierci, <clears throat> brat Hypnosa, brat Boga snu, który z jednej strony zaczerpnięty z mitologii greckiej, ale u Jacka Malczewskiego przyjmuje niezwykle oryginalną postać, bo jest to kształtna, zmysłowa, młoda kobieta, oczywiście z kosą. I ten motyw Thanatosa tutaj jest wielokrotnie wykorzystywany. Tutaj akurat kadr z Brzeziny, on nie dotyczy Thanatosa, tylko tego motywu okna. Ale tutaj chciałam już Państwu pokazać obrazy Jacka Malczewskiego, gdzie ta śmierć nie nawiązuje do wcześniejszej ikonografii, prawda? Jacek Malczewski stworzy zupełnie nowy motyw śmierci i Andrzej Wajda mówi, że to było dla niego niezwykle inspirujące, że właśnie w Brzezinie ta śmierć jako młoda, zmysłowa, piękna, kształtna kobieta z z kosą i ze skrzydłami przychodzi jako wybawienie, może jako sen, jest no, nie czymś, czego się obawiamy, tylko czymś, na co oczekujemy, czymś, czemu się poddajemy. Więc ta nowa ikonografia śmierci, którą stworzył Jacek Malczewski, rzeczywiście dla Andrzeja Wajdy była niezwykle ważna i wielokrotnie do niej nawiązywał w Brzezinie. I tutaj jeszcze widzą Państwo obrazy Jacka Malczewskiego z tą kobietą z kosą, z tą śmiercią, która czeka na nas w ogrodzie, w rozkwicie wiosny, kwiatów. No i cytat Andrzeja Wajdy, że właśnie dla mnie malarskim odpowiednikiem tego zjawiska był Jacek Malczewski ze swymi obrazami śmierci, śmierć oczekującej pod oknem w ogrodzie. I to dokładnie w obrazach Jacka Malczewskiego ten motyw kobiety z kosą bardzo często widzimy. I tutaj jeszcze kadry z Brzeziny. I taki długi cytat z Andrzeja Wajdy, ale może tylko streszczę, mówiący o tym, że Jarosław Iwaszkiewicz był zaskoczony zestawieniem jego opowiadania z twórczością Jacka Malczewskiego, ponieważ dla niego Jacek Malczewski był malarzem symbolem złego malarstwa. Malarstwa, które w latach 30. było uważane, odrzucone, uważane za kiczowate. Jacek Malczewski umiera w 29 roku, więc to wcale nie tak dawno, ale w latach 30. nie było to źródło, był Malczewski odrzucony, zapomniany, nie nawiązywano do niego, nie uważany był za mistrza dla młodych, to jest czas awangard i jakby takiej sztuki nowoczesnej, poszukiwania nowego oblicza sztuki polskiej. Natomiast dla Wajdy to zestawienie było niezwykle inspirujące i śmierć, która tak jak malina jest na łące z kosą, zestawienie właśnie erotyzmu, miłości, śmierci. Ten związek tutaj bardzo, bardzo został wykorzystany przez reżysera, zaczerpnięty właśnie z twórczości Jacka Malczewskiego. I kolejny motyw wykorzystany i wykorzystywany przez Wajdę w swojej twórczości, to jest motyw studni i spotkania przy studni. Jacek Malczewski od 1905 maluje cykl obrazów Zatruta studnia, gdzie przy tej studni spotykają się różne postaci. Tutaj ten pierwszy obraz przedstawia zmysłową kobietę, która tak naprawdę nie jest kobietą, bo jest chimerą. Proszę popatrzeć na ten wielki taki tygrysi ogon, który wystaje spod spódnicy i węża, który oplata jej warkocz. I twarz, która jest twarzą Marii Balowej, pozamałżeńskiej miłości, fascynacji Jacka Malczewskiego. Myślę, że on miał świadomość jak najbardziej grzeszny, że jest to grzeszna fascynacja i ta zatruta studnia jest bardzo różnie interpretowana. Ten motyw bywa interpretowany, znaczy Jacek Malczewski tego nie wyjaśnił. Ja chcę Państwu zwrócić uwagę na to, że to jest malarstwo symboliczne, czyli pod pewnym kodem obrazowym ukryte są treści, które różni badacze różnie interpretują i wskazują na odniesienia. Odniesienie związane z narodem, że ta chimera zatruwa studnie, tak jak historia w jakiś sposób zatruła Polaków i nie są w stanie, nie są gotowi do zerwania kajdan niewoli. Jest taka interpretacja. Jest oczywiście interpretacja znacznie bardziej osobista, mówiąca o tym, że jesteśmy skażeni grzechem i nasze dążenia też są w jakiś sposób ograniczone, że z jednej strony pragniemy tego źródła wody żywej, tej czystości, ale w tej studni zawsze to skażenie grzechem pierworodnym jest. No i oczywiście też taka interpretacja bardzo osobista, poszukiwania wędrowców, którzy do tej studni przychodzą. I tutaj widzą Państwo, że na tej studni bardzo różne postacie spotykają się. To są młode kobiety, wędrowcy, żołnierze, Sybiracy, którzy wracają, dzieci. Więc ten motyw rzeczywiście dla Jacka Malczewskiego był niezwykle ważny i ważny był również dla Andrzeja Wajdy. I przy tej studni w Brzezinie też spotykamy i młodą kobietę, i nieco starszą, i mężczyznę. I kolejny wątek w twórczości Jacka Malczewskiego wykorzystywany i takie obrazowanie wykorzystywane przez Andrzeja Wajdę, to jest taki wątek autobiograficzny, który u Malczewskiego jest niezwykle ważny, bo proszę popatrzeć, w tym obrazie Melancholia wszystko wypływa, wynurza się z obrazu, który jest tutaj malowany, więc to są wszystko postaci, które gdzieś tam w wyobraźni artysty się pojawiają się na jego płótnach, wirują w tym kręgu, próbują się wydostać, próbują dotrzeć do okna. Do tego okna docierają tylko starcy, ale bariera parapetu jest nieprzekraczalna. Za tym oknem stoi ta postać, którą za chwilę Państwu pokażę. Myślę, że tutaj to skojarzenie z tymi kosami jest dosyć oczywiste z filmu Andrzeja Wajdy Wesele.
I tutaj to zestawienie mi tak się skojarzyło, że to jest ta postać, która stoi za tym oknem, jakby broni dostępu, broni tej wolności. Nie jesteśmy w stanie do tej wolności dążyć, ponieważ może za tym oknem jest właśnie śmierć, jest ta dziewczyna z kosą. I drugi obraz, też o tym autotematycznym wątku, gdzie mamy bohatera, malarza na drabinie, a wokół w tym błędnym kole wirują postacie z obrazów Jacka Malczewskiego. Bardzo realnie, bo to też jest cecha jego obrazów. Postacie fantastyczne, chimery są w niezwykle taki realistyczny, konkretny, namacalny sposób malowane. Natomiast przestrzeń jest niedopowiedziana, niejednoznaczna. To wszystko gdzieś w tej przestrzeni nam umyka, to wszystko wprowadza takie oderwanie, właśnie iluzyjność, oderwanie od rzeczywistości. Więc z jednej strony realność niezwykłych postaci, a z drugiej strony przestrzeń, która jest całkowicie irrealna. I tutaj jeszcze to błędne koło, które przecież w weselu jest niezwykle ważne. I tutaj jeszcze takie wirujące postaci, które widzą Państwo w tej górnej części obrazu Jacka Malczewskiego. Czy tutaj. Jeszcze w obrębie twórczości Jacka Malczewskiego chciałam zwrócić uwagę na jedną grupę tematyczną dzieł, a mianowicie na autoportrety. Jacek Malczewski namalował ich najwięcej w ogóle wśród wszystkich malarzy i najczęściej twórczość plastyczną porównuje do twórczości muzycznej, więc często tutaj takie jakieś instrumenty, które on ma. On przedstawia się w bardzo dziwnych strojach, w przedziwnych nakryciach głowy, z postaciami muz, chimer, które bądź mu pomagają w twórczości, bądź przeszkadzają. Taka niewzruszona twarz, która na nas patrzy, właściwie nie zmieniająca się. Zmienia się natomiast kostium, zmienia się natomiast jego nakrycie głowy, natomiast twarz jakby pozostaje niewzruszona. I oczywiście też w tych obrazach cały czas stawia pytanie o rolę artysty, o jego zrozumienie sztuki, o miejsce sztuki w społeczeństwie. Więc te wszystkie chimery, muzy, przebrania, to wszystko jakby jest tutaj zawarte, ale tych autoportretów rzeczywiście jest bardzo dużo i widzą Państwo go w zbroi, I w takiej czapce jukackiej, i w takim przedziwnym nakryciu głowy a la kucharz, i w takim pasie góralskim, więc on rzeczywiście te swoje wizerunki przez całe życie tworzy i spogląda na nas z taką niewzruszoną twarzą w otoczeniu tych przedziwnych postaci. To jest też charakterystyczne dla Jacka Malczewskiego sposób malowania. Taki niezwykle namacalny, konkretny, realistyczny sposób malowania postaci całkowicie irrealnych, zaczerpniętych z jego fantazji, wyobraźni. I ta fantazja też bazuje z jednej strony na rodzimej tradycji, a z drugiej strony na tradycji śródziemnomorskiej. No i tutaj jeszcze kadr z Brzeziny, gdzie w tle widzimy obraz Jacka Malczewskiego jako taki bezpośredni cytat. Prawda? Tutaj już nikt nie przypomina nam postaci, tylko ten obraz po prostu pojawia się. Więc Jacek Malczewski, tak podsumowując, uczeń Matejki, który wybrał własną drogę, własny kod obrazowy, własny język symboliczny, który widzimy, reżyser poetyckich obrazów, tak go sobie nazwałam w odniesieniu również do Andrzeja Wajdy. Niezwykłe połączenie realizmu i symbolizmu, prawda? Symbolika treści malowana w taki realistyczny sposób. Symboliczność codzienności. Ta śmierć, która przychodzi, spotykamy ją w oknie, dotyka nas, jest bardzo blisko. Nowy obraz śmierci jako tej młodej, kształtnej, zmysłowej kobiety, anioł śmierci, Thanatos, który przychodzi z kosą i wybawia nas z tego ludzkiego cierpienia. Symbolika studni, która również wykorzystywana w twórczości Andrzeja Wajdy i bardzo bogata galeria autoportretów.